O korwa, to mój ziomal ze przedszkola, więcej tego Mirola nie mogłeś wypić. Korwa, zabiorę cię do domu, gdzie następnie wypierdolę w dopę. Gienek, co do mnie pierdolisz, mów głośniej, bo mnie wyrochali w oczy i nic do choja nie słyszę.
Hashtag.
O ty zajebany chojo, jesteś psem, ja ci kradłem zabawki ze smyka HWDP. Jep jep. Jep jep. Gdzie do mnie celujesz, kapciu? I tak ci dobrze, zajebany krawężniko. Ja pierdolę, trzeba było się wypolać, że masz ziomkow, i tak się zaczęło moje życie przestępcze, korwa fajny ten maloch.
No i znowu rzecz przy komputerze.
Choj, biorę tego, bo jest wyżej położony i ma konia na przodzie. A spróbuj się do mnie zbliżyć, pedofilo, to ci wypierdolę z baseballa. Zamknięty, jeb. Korwa, ziomki Gienka mnie gonią. Odjebcie się ode mnie, skurwysyny, nie oddam wam mojego koniowozu. A teraz włączę swoje radyjko. Nienawiść do Ginka ziomkow, tak zostałem wychowany, ten kto z nimi trzyma na zawsze jest przegrany. Ale korwa jaram gomę. O korwa Gienek, to ty może załatwimy to inaczej. Korwa się ma Basia, czemu korwa do mnie dzwonisz, jak stoję obok? Ale się wkorwiłem, muszę ci najebać. Jep jep. Gdzie spierdalasz, boisz się do choja? Jep jep.
Ale skurwysyno jesteś groby, chcesz wpierdol od Rokiego. Dawaj parowe, bo jestem głodny po walce. Teraz zapierdolę turbodynamomena korwa, więcej nie chcę żyć, bo zajebana parowka kosztuje 7 złotych. Ale zapierdalam. Turbodynamomen to korwa będzie boleć. Jep jep. Turbodynamomen nie pomógł, muszę się zapierdolić w inny sposób. Chlaś. Tam za mną Gienek ma swoją siedzibę, idę go rozpierdolić za ostatni numer co mi odjebał. Siedziałem 3 dni w poprawczako, wycwelili mnie w dupę, zamknął się pedał. Gienek, tym razem przegięłeś, teraz skurwysynie parowki sprzedajesz, a jeszcze niedawno psem byłeś. Jep jep.